Witam, witam. W wielkim powrocie HejtView. Ze mną jest SLVEK oraz wiktorv.
Heja.
Siema.
Dobra, tutaj będzie cięcie, bo muszę. Okej. Pierwsze pytanie. Dlaczego nie ma już gildii WOLF?
Bo ją podbili. A.
Ale tak ogólnie, na następnej edycji już czemu nie będzie?
Nie ma czasu po prostu i tyle. A 80% gildii jest w sumie dla mnie, od razu mi to powiedzieli i też nie chcę ludziom marnować czasu i po prostu tak postanowiłem.
Dobra, dobra.
Drugie pytanie. Czy to prawda, że odwołałeś sprawy w urzędzie, żeby robić kuboid?
Nie, to jest nieprawda. Tak jak wyszło, ale ogólnie to jest nieprawda.
Ciekawe, kurwa, interesujące. Dobra. Trzecie pytanie. Dlaczego tak gildii WOLF, a nie pies?
To już nie do mnie pytanie, ponieważ ja tę gildię przejąłem od Golluma, to musicie zapytać jego.
No dobrze. A jak to jest przejebać GVG 23 VS10 z Gildią Kite?
No słabo, słabo.
A co zawiodło?
Co zawiodło? Cooldown zawiódł.
Na co cooldown?
Albo mieliśmy dwa shulkery granatów i taki był plan.
Na granaty? <laughs> Kurwa, ale ten cooldown jest od 5 edycji chyba, albo więcej.
<laughs> No ale nikt jeszcze nie próbował samymi granatami wbijać, co nie?
No kurwa, 5 edycji temu próbowali, co nie? I dlatego jest cooldown.
No nie wyszło po prostu.
No dobra.
Kajtek wykierował.
Piąte pytanie. Dlaczego byliście pachołami gildii Nemo?
Rozumiem, że pachołami jak mówisz jako sojusznikami, tak?
No, można tak powiedzieć, że was wykorzystywali, staliście tylko u góry, kurwa.
No to ogólnie to chodzi o to, że nie było jakiejś strony wybrać. Nie chcieliśmy być też bez strony, ponieważ byśmy byli przebijani przez jedną stronę albo drugą i po prostu musieliśmy podjąć jakąś stronę. A Gildia Nemo najbardziej była taka, że chciała się dogadać w jakiś sposób.
Dobra.
Pojebane. Dobrze, szóste pytanie. Czemu lepszy lider poszedł do AWE?
Ogólnie to on nie poszedł sam z siebie, tylko po prostu przejąłem bycie liderem od niego. Gollum zaczął się wtrącać w zarządzanie gildii i z tego, co słyszałem, to nawet buntował ludzi przeciwko mnie.
I po prostu byłem zmuszony go wyrzucić i gdzie poszedł, tam poszedł i tyle w skrócie.
Dlaczego przejąłeś liderowanie? Jak to się kurwa stało? Co, protest zajebałeś czy co?
Znaczy, nie, ogólnie to było coś takiego, że Gollum nie chciał, nie wiem, po prostu coś go denerwowało, bo ja byłem V-liderem, trochę dużo więcej robiłem od niego. No i tam też ludzie też tam parę słów powiedzieli, może się zdenerwował czy coś. I powiedział, że ja zostaję tym liderem. Ja też nie zaprzeczyłem, powiedziałem, że mogę być. No i od chłopaków słyszałem, że zaczął się wtrącać, tam miał obgadywać, ludzi nastawiać przeciwko mnie, no i tak wyszło. Potem chyba poszedł do Gildii Jesz, którą może znacie, może nie znacie. No ale potem skończył w AWE.
Okej. Dobra. Przechodzimy do pytania siódmego. Czy nagrasz film pod tytułem Jak nie zabezpieczać kuboida?
Nie, nie nagram, ponieważ nie mam takich zdolności. I ostatnia możliwość to była ta edycja, ale no jakoś nam to fajnie wyszło na tej edycji, nie powiem.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mi się podobało.
Poza jednym osobnikiem, który zrobił sobie jedną kratkę do pokoju, którą też wykorzystaliście, jak widziałem.
Okej. No to...
No dobrze, Kacper, ósme pytanie. Jak masz na imię?
Oj, zgadłeś, mam na imię Kacper, dokładnie.
Serio?
Dobra, jak masz na imię...
Nie, nie.
A Wiktor, jak ty masz na imię?
Ty, Wiktor.
Miło mi bardzo.
A jak to jest, że masz nick Sylwiusz, a na imię Kacper?
Ogólnie to się wywiodło z mojego starego niku od Slecher, Slacher, potem zaczął się zmieniać i potem jakieś różne niki i połączyłem takie dwa niki starsze i wyszedł Sylwek i potem zacząłem przekształcać go i tyle tak wyszło.
Pytanie dziewiąte. Jak się czujesz z tym, że zajebałem ci najlepszych zawodników z gildii?
Znaczy ogólnie to nie mam też w sumie jakiejś, nie wiem, nie jestem zdenerwowany z tego powodu, ponieważ ja prywatnie do nich nie mam, nawet sobie z jedną osobą, o których mówisz, rozmawiam i po prostu to była ich decyzja, że poszli do innej gildii. Dobrze się z tym czują, to już ich sprawa. Nie mam do ciebie żalu ani do nikogo innego. Trzeba uszanować pewne decyzje, że ktoś chce zagrać w innej gildii i to jest tyle.
To teraz przejdziemy do szybkich strzałów na koniec. Nowa formuła. Wielki powrót, skoro to coś nowego musi być. To się przygotuj. Cubehard czy Cosplay?
Cosplay.
Nemo czy TSNB?
Nemo.
Timmy czy Wiktor?
Timmy.
Ha!
Geje czy trans?
No co?
Geje czy trans?
Pomidor.
Geje czy trans?
Pomidor.
Nie ma takiej kurwa odpowiedzi.
No, nie odpowiada na to pytanie. Ani to, ani to.
No dobra. Kamil czy P1erun?
Kamil.
To się kurwa pierdol.
<laughs>
Sprawa w urzędzie czy kuboid?
Sprawa w urzędzie.
Dobra. No to dziękuję za wywiad. Możecie się pożegnać. I kurwa kameraman.
Nara, nara.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia.
Ach, mam go.
Pomocy!
Gdzie?
Na schodach!
Kurwa pomagam.
O kurwa.
Kurwa.